Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lipton. Zapraszam Was na test dwóch kart graficznych G T X-ów dziewięćset osiemdziesiąt Ti od firm M S I, a także Inno trzy D. Zaprezentuję Wam dzisiaj ich wydajność zarówno przed O C, jak i po overclockingu. Temperatury działania, kulturę pracy, w tym hałas emitowany przez ich układy chłodzeń. No a taką wisienką na torcie będzie omówienie szczegółowe budowy tych kart graficznych. Już teraz zapraszam Was na dalszą część tego materiału. M S I G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti Gaming sześć G to dwuslotowa karta graficzna o długości dwudziestu ośmiu i pół centymetra. Jej charakterystycznym elementem jest czarno-czerwona osłona nawiązująca do gamingowych barw tajwańskiego producenta. Jej rdzeń taktowany jest zegarem tysiąc sto czterdzieści megaherców. Maksymalnie jego wartość jest podnoszona do tysiąca trzystu dwudziestu dziewięciu megaherców. Pamięć G D D R pięć w przeciwieństwie do rdzenia bazuje na fabrycznym taktowaniu tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu dwóch megaherców. Układ chłodzenia w prezentowanym modelu tworzą dwa stu milimetrowe wentylatory i dosyć solidny aluminiowy radiator z parą czterech poniklowanych ciepłowodów. Pasywnie chłodzony jest także MOSFET sekcji zasilania i pamięci Hynix znajdujące się na wyposażeniu karty M S I. Na rewersie wersji Gaming znalazł się cieszący oko backplate wykonany w całości z aluminium. Spostrzegawczy zauważą, że karta jest zaplombowana, a to oznacza, że ewentualna wymiana chłodzenia będzie oznaczała rozstanie się z jej gwarancją. dziewięćset osiemdziesiąt Ti Gaming sześć G od M S I został wyposażony w dodatkową ramkę usztywniającą konstrukcję od strony śledzia. Model jest sprzedawany w naszym sklepie w kwocie trzech tysięcy stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Obejmuje go trzyletni okres ochronny. Inno trzy D G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti iChill X trzy Ultra to niespełna trzyslotowa konstrukcja karty graficznej o długości dwudziestu dziewięciu i pół centymetra. To groźnie wyglądający model G P U, który dopiero po trafieniu do rąk użytkownika przekonuje go o swoich gabarytach. Jej układ graficzny taktowany jest tysiącem stu pięćdziesięciu dwóch megaherców w trybie podstawowym i tysiącem trzystu sześćdziesięciu dziewięciu megaherców Maxwell Boost. Inno trzy D postanowiło także przetaktować w swoim modelu pamięci G D D R pięć do poziomu tysiąca ośmiuset megaherców. Jego układ chłodzenia budują trzy osiemdziesięciomilimetrowe wentylatory, co ważne, w pełni demontowane, aluminiowy radiator Hercules i pięć poniklowanych ciepłowodów o średnicy ośmiu i sześciu milimetrów. Osobny radiator spoczywa na pamięciach Samsunga i ośmiofazowej sekcji zasilania. Na rewersie prezentowanego modelu znajduje się backplate umieszczony w jego przedniej części logo serii iChill. Inno trzy D wymaga zasilenia dwoma wtyczkami P C I Express, jedną ośmiopinową i drugą sześciopinową. I jego cena to w tym momencie trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na kartę udzielana jest trzyletnia gwarancja.
W pojedynku na temperatury zwycięzcą Inno trzy D. Jej układ graficzny w obciążeniu nagrzewał się do sześćdziesięciu dziewięciu stopni, co jest wyjątkowo niską temperaturą jak na model GeForce'a G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti. M S I nawet przy świetnych warunkach cyrkulacji powietrza w budowie Phantexa osiągała temperaturę bliską osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Układy chłodzeń Twin Frozr, a także iChill generują podobny hałas w obciążeniu. Z racji niższego boost clock model M S I pobierał o dwadzieścia watów mocy mniej od iChilla firmy Inno trzy D. Podkręcanie rdzenia Inno trzy D zakończyłem na poziomie tysiąca pięciuset megaherców. Ustawienie wyższego zegara skutkowało niestabilnością lub dużymi zrzutami taktowań, które wynikają z ograniczeń mocy ustalonych przez producenta w BIOSie testowanej karty. Łatwo to zaobserwować na prezentowanym przeze mnie materiale filmowym. Z M S I wiąże się jeszcze ciekawsza sprawa. Dysponowałem sztuką sklepową, która trafiła do dystrybucji miesiąc temu. Wyobraźcie sobie, że nadal korzysta ona ze starszej wersji BIOSu. Skutkuje to nie tylko niższym fabrycznym przetaktowaniem zegarów, ale także mniejszym potencjałem w podkręcaniu. Z modelu Gaming udało mi się wycisnąć zaledwie tysiąc czterysta czterdzieści sześć megaherców. Dobrze, że chociaż pamięci Hynix udało się podkręcić do tysiąca dziewięciuset osiemdziesięciu megaherców. Inno trzy D czy M S I G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti? No to byłoby głupie pytanie, moi kochani, bo jeszcze na rynku jest całe mnóstwo modeli, mamy produkty Gigabyte'a, E F G A i tak dalej, i tak dalej. No i na podstawie tych dwóch kart graficznych za kwotę trzy tysiące sto i trzy tysiące dwieście złotych ciężko byłoby mi ocenić, jaki model G T X dziewięćset osiemdziesiąt Ti wybrać do swojego komputera. Plusy, a także minusy obu tych kart graficznych macie wyszczególnione na filmie. E, ja myślę, że powiedziałem wszystko o tych kartach graficznych. Jeszcze więcej dowiecie się właśnie z tej prezentacji, z napisów. Ja już się z Wami żegnam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie przeprowadzonego testu, śmiało zadawajcie, być może coś pominąłem. No i co? Widzimy się w następnym materiale TechnologyCorner. Mówił Lipton, pa pa!